Dzisiaj bym chciał powiedzieć właśnie o statystykach i o takiej jednej ze strategii funduszów hedgingowych, hedging, hedging, hedgingowych, jakim jest rebalansowanie. Jak sobie tu popatrzymy na statystyki, statystyki są z dwudziestu lat, jest to, są to statystyki S and P. U góry mamy średnią. Średnią za z całego roku. Jak widać, rzuca się w oczy miesiąc po zamknięciu kwartału. Czyli mamy kwiecień, mamy tutaj mamy lipiec i październik. I są to miesiące właśnie po zamknięciu kwartałów. Styczeń jedynym jest różnicą, ponieważ w styczniu, no w grudniu pewnie te fundusze mają troszeczkę inne może rebalansowanie, ale dwa to przypuszczam, że niektórzy gracze wolą realizować zyski w styczniu zamiast w grudniu, no ponieważ jeśli zrealizujemy zysk w grudniu, no to wiadomą sprawą jest, że musimy zapłacić podatek. No a jeśli w styczniu to zrobimy, to ten podatek teoretycznie przechodzi na następny rok. I fundusze hedgingowe często rebalansują co kwartał. Są też takie co pół roku, ale najczęściej się przyjęło, że co kwartał rebalansują. No i jeśli zamykają, zmieniają swoje pozycje, rebalansowanie, o, o czym zaraz powiem, na przykład no, mamy teraz czerwiec, no to, no to w czerwcu ta statystyka jest zazwyczaj na minus, jeśli mówimy o S and P. No a w lutym, w listopadzie, w lipcu już oczywiście jest wielki plus. Ale co to jest to rebalansowanie i jak to tutaj sobie już narysowałem super pięknie, ładnie, jak widać. Załóżmy, że fundusz hedgingowy ma w swoim prospekcie założenie, że inwestuje w akcje, w surowce, w obligacje i w waluty obce. I każda, każdy rebalans, czyli całą swój, cały swój kapitał ma podzielony na dwadzieścia pięć procent, czyli dwadzieścia pięć procent ma aktywów w, w akcjach, w surowcach, w obligacjach i w walutach obcych. I załóżmy, mija trzy miesiące i te rebalansowanie się zmienia. Czyli na przykład zarobili, mają w akcjach plus i tam mają trzydzieści procent swojego portfela. W obligacjach mają dwadzieścia procent, czyli tutaj mają stratę. W surowcach mają dwadzieścia sześć procent i tu mają w walutach obcych dwadzieścia cztery procent. Tutaj ten przykład jest zrobiony w ten sposób, że fundusz, załóżmy, przez kwartał nic nie zarobił, jest na zero, żeby to się łatwiej liczyło. No i w momencie, kiedy kończy się kwartał, oni muszą podzielić ten kapitał, czyli realizują zysk z akcji, czyli tę tą piątkę, która tu jest dodatkowa, czyli ten zysk realizują i przerzucają to do obligacji na przykład. No i powoduje to, że, że tu już mamy z powrotem dwadzieścia pięć i tak samo tutaj już też mamy dwadzieścia pięć. Tak? I tak samo surowców, tutaj mamy plus jeden, jeden, jeden. No i tak samo to przerzucają do walut. I co kwartał tak jakby wracają z powrotem do tego samego stanu, jaki mieli wcześniej. I stąd też mm, teoretycznie bierze się ta statystyka. Nie przypadkiem te miesiące następne po zamknięciu kwartału są lepsze, ponieważ znowu tutaj rebalansują i znaczy to nie jest tak, że oni wszyscy wszystko na końcu kwartału zamkną i wytną. I koniec, wszystko zrobią jednym ruchem i tak dalej. Po prostu muszą, na fakt, że mają spory kapitał, muszą to robić transzami. No i zazwyczaj statystyka często się nie myli i dlatego ja lubię patrzeć na tą statystykę i handlować pod to. Nie tylko pod pojedyncze spółki, ale również pod typowe, całe globalny, globalny rynek. No i w zasadzie chyba tyle, jeśli chodzi o to rebalansowanie.